Was wszystkich po raz kolejny na moim kanale. Jak się domyślacie, jak widzicie po tytule, dzisiaj bardzo nietypowy film dotyczący bardzo ciężkiego tematu, o którym się nie mówi, o którym czasami nie chcemy mówić, który się wydaje, że jest od nas daleki i nigdy nie spotka mnie, nigdy nie spotka mojej przyjaciółki, mamy, babci, siostry, taty, brata, kolegi i tak dalej. Mowa tutaj o przemocy, o przemocy fizycznej, przemocy domowej, przemocy występującej w związkach, czyli przemocy, której doświadczamy ze strony osoby nam bliskiej, osoby, z którą nas coś łączy, tak? I ja wiem, że temat jest trudny i wiem, że nie wszyscy, którzy oglądają mój kanał, mają ochotę na takie dyskusje i takiego filmu się spodziewali, natomiast mam nadzieję, że chociaż większa część z Was mnie wysłucha i później da mi znać, co myśli na ten temat. Na początku chciałabym zacząć od tego, dlaczego w ogóle poruszam taki temat. Większość moich widzów, osób, które mnie oglądają, są to dziewczyny w wieku od 13 do 17 lat. I wiem, że w takim wieku szczególnie potrzeba jakiejś takiej bliskiej osoby, której można się zwierzyć i wygadać. I najczęściej sobie znajdujemy taką osobę w postaci kolegi, koleżanki, przyjaciela, przyjaciółki, mamy, taty i tak dalej. Natomiast czasami takiej osoby brak. Często też jest tak, że łatwiej o trudnych sprawach powiedzieć osobie, której na co dzień nie będziemy widzieli, która później już nam w oczy nie spojrzy i nie będziemy musieli z nią znowu rozmawiać na ten temat. I myślę, że szczególnie z tego powodu dostałam właśnie dosyć poruszającego maila. Nie mogę Wam tego maila odczytać, nie mogę Wam tutaj wrzucić print screena tego, jak to wyglądało, dlatego że uważam, że nie jest to potrzebne i ja sama nie mam potrzeby takiej, żeby się z Wami tym dzielić. Też osoba, która do mnie napisała, poprosiła mnie o dyskrecję i to jak ja najbardziej rozumiem i szanuję. Natomiast chciałabym powiedzieć głośno o takiej sytuacji, ponieważ uważam, że osoby w moim wieku o takich rzeczach nie mówią, bo wydaje mi się, że to są tematy bardzo odległe od nas. I też chcę wykorzystać to, że jednak sporo Was tutaj jest i do sporo osób mogę dotrzeć i porozmawiać z Wami na ważniejszy temat niż jaki kupić błyszczyk i jaki podkład będzie dla nas najlepszy. Z racji tego, że napisała do mnie dziewczyna i opisała mi sytuację związaną ze swoim chłopakiem i z racji tego, że ogląda mnie większość dziewczyn, będę mówiła o sytuacji, kiedy przemocy doświadczamy ze strony mężczyzny i kiedy kobieta jest ofiarą. Natomiast od razu chciałabym powiedzieć, że To, że to mężczyzna jest oprawcą, a kobieta jest ofiarą, jest ogromny stereotyp, który istnieje i wśród naszego społeczeństwa, i nie tylko wśród naszego społeczeństwa. To nie jest tak, że tylko mężczyzna może zrobić komuś krzywdę, a to kobieta jest tą słabą, nie mogącą sobie z tym poradzić ofiarą. Istnieje mnóstwo, wiele przypadków, kiedy jest na odwrót, kiedy to mężczyzna jest ofiarą przemocy, a kobieta jest sprawcą. I o tym chciałabym, żebyście nie zapominały, nie zapominali, ale też chciałam właśnie sprostować, dlaczego będę mówiła szczególnie o mężczyznach i szczególnie kierując swoje słowa dla dziewczyn, właśnie dlatego, że taka jest specyfika mojego kanału i tego, jakie osoby mnie oglądają. Mail, który dostałam, był bardzo poruszający, bardzo emocjonujący dla mnie. I sama tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, ale wydaje mi się, że zacząć należy od tego, że rodzajów przemocy jest mnóstwo. Jest to przemoc słowna, jest to, czyli taka agresja oralna, kiedy stosujemy wobec kogoś w sposób słowny przemoc, są to najczęściej inwektywy, wulgaryzmy, opowiadanie, straszenie, co komu zrobimy, szantaże i tak dalej. Jest to przemoc psychiczna, jest to przemoc seksualna również, przemoc taka stricte fizyczna. Jednak nie możemy wiązać, bo o tej przemocy fizycznej dzisiaj będę mówiła szczególnie, nie możemy wiązać tej przemocy z tym, że ofiara musi chodzić z podbitym okiem, musi być po niej widać po prostu w sposób realny, że jest bita i katowana, bo takie jednak jest pierwsze skojarzenie, jeżeli mówimy o przemocy fizycznej. Przemoc fizyczna to jest to, że zamykamy kogoś w domu i po prostu ubezwłasnowalniamy go i nie może on wyjść. Stosujemy mu tak zwany areszt domowy. To, że kogoś szarpiemy, że go podduszamy, że go drapiemy. Takich przemocy fizycznych jest ogromnie wiele. To jest to, że komuś odbieramy dostęp do pożywienia, do picia. To jest również przemoc fizyczna, czyli po prostu niezaspokajanie jego potrzeb. Takich przemocy fizycznych jest mnóstwo i tak naprawdę trudno te rodzaje przemocy rozdzielać, ponieważ bardzo często to wszystko idzie w parze. Przemoc psychiczna ze słowną, z fizyczną, z seksualną i tak dalej. Natomiast mail od dziewczyny, która do mnie napisała, dotyczył sytuacji właśnie przemocy fizycznej, kiedy sprawcą tej przemocy był jej chłopak. A w zasadzie jest, bo ta dziewczyna dalej w tym związku tkwi. I od razu włącza się takie myślenie, dlaczego, po co należy od takiego faceta, od takiego mężczyzny od razu uciec i sobie na to nie pozwolić. Jednak Jeżeli każdą z Was, czy każdego z Was zapytamy po kolei, czy jesteś na tyle pewny siebie, na tyle silny, żeby w bardzo trudnej sytuacji, jaką jest przemoc, sobie poradzić, szczególnie jeżeli ta przemoc, sprawcą przemocy jest osoba, z którą wiążą Was silne uczucia, silne emocje. Wtedy bardzo ciężko jest wyjść z takiego związku, wyjść z takiej relacji i po prostu uciec. Tak naprawdę w takich właśnie relacjach, gdzie występuje przemoc, możemy rozróżnić trzy etapy takich zachowań, które cyklicznie po sobie postępują. Pierwszy etap to jest taki etap takiego poddenerwowania, wzbudzania agresji, nakręcania się. Najczęściej wtedy właśnie są to jakieś podejrzenia o zdradę, sprawdzanie, gdzie ktoś jest, przyczepianie się do najmniejszych szczegółów, czyli dlaczego masz dzisiaj taką krótką spódnicę, na pewno chcesz kogoś sprowokować, żeby tu tam gdzieś ktoś ci coś tam, wiecie, zrobił, dlaczego tak ładnie dzisiaj masz pomalowane oczy, na pewno chcesz sobie znaleźć innego faceta, dlaczego przełożyłaś mi moje buty, po prostu uważasz, że jestem bałaganiarzem, nic nie potrafię zrobić. Nakręcanie sytuacji. Drugim <clears throat> etapem kulminacyjnym jest etap incydentu, etap przemocy już właściwej, że tak powiem, czyli etap, kiedy jesteśmy bite, kiedy dochodzi do uderzenia, do zastosowania siły, nie tylko do uderzenia, do zastosowania siły. No tutaj nie chcę się rozwodzić, bo sama nie mam takich doświadczeń na szczęście i też ciężko mi wchodzić w sytuację, opowiedzieć, jak to jest, jakie to są emocje, jaki to jest ból, bo myślę, że jeżeli ktoś tego nie przeżył, to nie da się tego powiedzieć. Natomiast trzecim etapem jest etap tak zwanego miesiąca miodowego, kiedy sprawca nagle staje się cudowny. I kiedy jesteśmy w związku i właśnie nasz facet podniósł na nas rękę chociażby i uderzył nas w twarz czy gdziekolwiek indziej, to następnego dnia przychodzi do nas z kwiatami, płacze, przeprasza, mówi, że nas kocha, że nie wiem, że po prostu był pijany, że nie wie, co się stało, że w ogóle nie rozumie sytuacji, że to był pierwszy i ostatni raz, albo nie pierwszy, ale już na pewno ostatni raz. Przeprasza, obiecuje cudowne chwile, że będzie świetnie, weźmiemy ślub, będziemy razem do końca życia i nigdy ci tego więcej nie zrobię. I ten etap tak zwanego miodowego miesiąca jest najbardziej kluczowy w całej sytuacji przemocy, ponieważ też trzeba powiedzieć to, że osoba, która jest sprawcą przemocy, tak naprawdę jest osobą bardzo słabą psychicznie, która W jakichś ciężkich, trudnych sytuacjach nie potrafi znaleźć innych sposobów na wyrażenie swoich emocji. Jest to po prostu agresja fizyczna. I odczuwa, do tego nie można powiedzieć, że tak nie jest, odczuwa wyrzuty sumienia związane z tym, że uderzył osobę, którą kocha, bo nie można wykluczyć tego, że taka osoba nas nie kocha. Paradoksalnie, chociaż brzmi to strasznie. I wtedy jest taka rozmiękczona tymi wyrzutami sumienia, gnębiona przez to, że to jest osoba słaba psychicznie, boi się, co teraz będzie, tak? Że może odejdziemy, że może ją zostawimy, jak sobie poradzi, kiedy cały świat się zmieni i co się wtedy stanie. I tak naprawdę w tym momencie najłatwiej jest od takiej osoby odejść i taką osobę porzucić i zacząć wszystko od nowa. Natomiast w ofierze ten etap miesiąca miodowego również następuje. My również mamy wyrzuty sumienia, myśląc sobie, on jest taki cudowny, on jest taki kochany, nie mogę go zostawić, nie mogę uważać, że jest okropny, bo on się chce zmienić. Może to była moja wina, chociaż nigdy to nie jest wina ofiary, to powiedzmy sobie głośno i jeszcze raz, to nigdy, nigdy. Jednak mogą wystąpić takie myśli, że to ja kogoś sprowokowałam do tego, żeby mnie uderzył. I przez to właśnie ten etap miesiąca miodowego trwa, przechodząc do pierwszego etapu, o którym już mówiłam, czyli etapu tego nabudowania emocji, tej takiego rozbudzania agresji. Później znowu następuje incydent i znowu etap miesiąca miodowego i to może trwać latami. I mówię to szczególnie o tym i po to kręcę ten filmik, że o tyle, o ile, chociaż to też ciężko przechodzi przez gardło, ale mogę zrozumieć sytuację, kiedy ofiara przemocy domowej, która jest żoną, która ma dzieci, która nie zarabia i jest uzależniona finansowo, również mieszkaniowo od sprawcy przemocy, nie potrafi odejść. Tutaj widzę takie realne ku temu powody, tak, co ta ofiara może myśleć. Nie odejdę, bo nie będę miała gdzie z dziećmi zamieszkać, jak je nakarmić, bo nie zarabiam i tak dalej. O tyle nie mieści mi się w głowie, żeby młoda dziewczyna, będąca w związku, który do niczego jej nie zobowiązuje, który ma jej tylko sprawić radość i to, że będzie miała osobę, której może zaufać i która będzie ją wspierać, jeżeli chce tkwić w takiej relacji, to trzeba jej jak najszybciej pomóc, bo miłość nigdy nie może nas boleć, związek nigdy nie może nas boleć i nigdy nie może sprawić nam tak ogromnych ran i tak ogromnego cierpienia, jakim jest przemoc fizyczna czy jakakolwiek inna.
Dlatego tutaj nie ma jednego dobrego rozwiązania, nie ma jednej dobrej rady. Najłatwiej byłoby pójść na policję, zgłosić taką sytuację, znaleźć świadków, pójść na obdukcję i po prostu załatwić taką sprawę prawnie i odciąć się od takiej osoby. Natomiast najpierw trzeba też sobie uświadomić w głowie, że ja jestem piękna, cudowna, wartościowa i nikt nie będzie mnie tak traktował. Ja sobie nie dam wejść na głowę i nikomu nigdy nie pozwolę na to, żeby mnie skrzywdził, bo jestem człowiekiem, który ma swoje prawa, którego trzeba szanować, bo ja jestem człowiekiem. I jeżeli któraś z Was kiedykolwiek została przez swojego chłopaka uderzona, czy w jakiś inny sposób skrzywdzona, kiedy została w stosunku do Was zastosowana przemoc, to nie usprawiedliwiajcie sprawcy, nie liczcie na to, że się zmieni, bo to się zdarza bardzo rzadko. A jeżeli potraficie w swoim życiu zaobserwować takie trzy etapy, o których mówiłam, czyli nabudowanie tych emocji, później ten incydent przemocy i miesiąc miodowy, i to się tak cyklicznie powtarza w kółko, to absolutnie nie ma żadnego innego wyjścia, jak tylko się z taką osobą rozstać. I wtedy stańcie sobie przed lustrem i powiedzcie sobie, ja jestem człowiekiem, któremu należy się szacunek. Już nie chodzi o bycie kobietą, bycie szanowaną, że mężczyzna musi szanować to, że ja jestem kobietą, która jest słabiutka, delikatna i w niczym sobie sama po prostu nie może poradzić i on ma być moim rycerzem. Nie, gówno prawda. Chodzi o to, że ja jestem człowiekiem, którego nie można krzywdzić i ranić. Nie jestem zwierzęciem, jestem człowiekiem. I jeżeli wiecie, że jakaś wasza koleżanka, przyjaciółka, siostra, mama, ciocia, czy też w drugą stronę, tak, już nie skupiając się na jednej płci, no ale tak jak mówiłam, kieruję się do większości moich widzów. Wiecie, że partner tej osoby jest agresywny, domyślacie się, że może być tam stosowana przemoc, to nie bójcie się rozmawiać z tą osobą właśnie wprost, tak żeby ją otrzeźwić. Nie możecie głaskać takiej osoby po głowie i powiedzieć, że wszystko się ułoży, że będzie dobrze. Tylko po prostu powiedzcie tej osobie, jesteś człowiekiem, masz prawo do szacunku, nie daj się krzywdzić. I powtarzajcie tej osobie to bardzo długo, dopóki tego nie zrozumie, nie przestanie się bać i nie nabierze tej odwagi, żeby to zrozumieć. Złapcie też osobę taką za rękę i zaprowadźcie po prostu do odpowiednich fundacji, na policję.
I pamiętajcie, że warto mówić o takich sytuacjach. I nie myślcie, że pomimo tego, że jesteśmy młode, że macie 15, 13, 17 lat, 20, 30, to nie znaczy, że was taka sytuacja nie może spotkać. Ale nie warto psuć sobie młodości, radości, szczęśliwego czasu, jaki macie w życiu, na to, żeby dać się poniżać. Znajmy swoją wartość i dajmy sobie czas na to, żeby znaleźć fajny związek, fajną miłość, taką, która da nam ogromną radość, ogromną satysfakcję i która nie będzie przynosiła bólu i cierpienia. Mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Ja go starałam się poruszyć tak w miarę, no w miarę tak z każdej strony, z jakiej się da, czyli jakie właśnie są rodzaje przemocy, jakie występują etapy przemocy. Ale też przekazałam to, co ja myślę na ten temat. Dajcie wyznać po prostu, co myślicie. Czy chcecie więcej filmików takich na tematy trudne. Chociaż wcale nie było łatwo nagrać takiego filmiku i do tej pory gdzieś tam w środku jestem taka cała poruszona. I zwracając się jeszcze raz do dziewczyny, która napisała do mnie maila. Wierzę w Ciebie, że Ci się uda. Życzę Ci dużo siły i jestem z Tobą. Jeżeli któraś z Was również chce się ze mną podzielić, bo nie ma żadnej innej osoby, której miałaby odwagę się zwierzyć, a mi jest, myślę, że zwierzyć się mnie jest łatwiej niż zwierzyć się siostrze czy mamie, bo ja Was na co dzień nie widzę i nie znam i nie oceniam. Więc jeżeli któraś z Was też chce do mnie napisać i się z czymś podzielić, to zapraszam na kajmanowa@gmail.com. A ja się z Wami żegnam, bardzo dziękuję, że wysłuchałyście tego, co ja myślę na ten temat. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.